Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj kolejne nagranie z serii o rodzicach. Dowiemy się, jaki jest kolejny etap, jeśli chodzi o uzdrawianie relacji z rodzicami. Link do pierwszego podcastu znajdziecie w opisie filmu. Zaczęłabym od tego, żeby uważać na słowo przerobione. <laughs> To jest takie słowo klucz, gdzie zajmujemy się relacją z rodzicami. Uwalniamy żale, piszemy listy, robimy wizualizacje i w pewnym momencie wydaje nam się, że ta relacja już jest przerobiona. Jeżeli ktoś mówi przerobiłam relację z rodzicami, no to tutaj warto wziąć na to poprawkę, ponieważ ja uważam, że tak na 100% i tak do samego końca nie da się przerobić relacji z rodzicami, dlatego że do końca naszego życia coś tam będzie nam wybrzmiewać. I ja nie mówię, że będą to nie wiadomo jakie traumy, ale uważam, że nie ma tutaj takiego momentu, w którym możemy powiedzieć: okej, tata już zrobiony, okej, mama już zrobiona, mogę iść dalej. Nawet jeśli mamy bardzo dużo w tym temacie, że tak powiem, właśnie zrobione, uwolnione i przepracowane, to i tak później może do nas wracać jakieś echo przeszłości. Po prostu po to, żeby nam się nie nudziło w życiu. I ja także można powiedzieć, że przeszłam przez cały proces uwolnienia, uzdrowienia relacji z rodzicami, którym właśnie chcę z Wami się tutaj podzielić. Jednak co jakiś czas ci rodzice do mnie wracają, tylko oni wracają do mnie z trochę innego poziomu. Nie wracają z takiego poziomu rozpaczy, rozżalenia, ogromnej złości, tylko wracają z takiego poziomu serca do mnie. Na przykład ostatnio miałam taką sytuację, że przytrafiło się w moim życiu coś trudnego, co nazwałam kryzysem. Trwało 2 miesiące i w tym czasie też pojawiły się we mnie trudne emocje, no bo inaczej kryzysem bym tego nie nazwała. I to był właśnie taki czas, kiedy miałam ogromną potrzebę spotykania się z moją mamą, spotykania się oczywiście w wizualizacjach, ponieważ moja mama nie żyje od ponad 10 lat, ale czułam taką ogromną potrzebę, żeby się z nią widzieć. Szukałam u niej wsparcia, szukałam u niej pocieszenia, ale także przeżywałam emocje, które przeżywałam we wczesnym dzieciństwie, prawdopodobnie przy moim narodzeniu, czego ja nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to były właśnie te emocje. I te emocje były mocno związane z moją mamą, ale dzięki temu, że ja je przeżyłam, to mogłam też nabrać bardzo dużo pokory właśnie wobec mojej mamy. Dlatego ta potrzeba bycia przy mamie w tym ostatnim czasie nie była z takiego właśnie poziomu rozżalenia i tupania nogami małego dziecka, tylko była ona z poziomu mojego serca, z poziomu takiego wzruszenia, z poziomu właśnie też tęsknoty, potrzeby wsparcia i co w ostateczności pozwoliło mi się bardzo zbliżyć do mojej mamy. Tak więc można powiedzieć, że ta relacja z mamą wróciła, chociaż ja przeszłam przez cały proces właśnie jej uzdrowienia i tak dalej, ale tak naprawdę my nigdy nie wiemy, co wyskoczy <laughs> kolejnego dnia czy w kolejnym czasie i z kim to będzie połączone. Bo może być tak, że jesteśmy na przykład w związku partnerskim i jesteśmy tak, że tak powiem, względnie szczęśliwi i spokojni. Ale co jakiś czas pojawia się jakaś na przykład trudniejsza sytuacja, z którą nie wiemy, jak sobie poradzić. I prawdopodobnie ta trudniejsza sytuacja jest połączona z jednym z naszych rodziców. I to nie znaczy, że my teraz mamy wracać do nie wiadomo jakich traum i wypłakiwać i uzdrawiać. Czasem tak trzeba, zależy na jakim etapie uzdrowienia tej relacji z rodzicami jesteśmy. Ale czasem wystarczy świadomość, że ta sytuacja jest połączona z mamą lub z tatą. Dlatego mówię, że jak dla mnie nie ma takiego momentu, kiedy coś zostaje przepracowane, że coś już zostaje przerobione i to już jest koniec i ja na pewno nigdy nie wrócę do moich rodziców, na pewno już nigdy nie będę potrzebowała z nimi porozmawiać, czy zrobić z nimi wizualizację, czy wyobrazić sobie, że się do nich przytulam, czy może wyjdzie tam jakaś jeszcze pretensja. Dla mnie to jest cały czas proces, w którym wzrastam. To jest proces, w którym wzrastamy, w którym idziemy dalej i w którym jest nam coraz lżej i lżej. Jest to też także proces, w którym my dorastamy, dojrzewamy, bo kiedy zaczynamy terapię, kiedy zaczynamy rozwój, tego żalu do rodziców może być naprawdę dużo i może on wychodzić w różnych tematach, w różnych obszarach naszego życia. Im więcej tego z nas wyjdzie, im więcej tego uwolnimy, tym później łatwiej jest się dostać na kolejny etap tej relacji, czyli na etap tak zwanej zgody. A kiedy my jesteśmy jeszcze w tych trudnych historiach, w tym właśnie żalu, w tej złości, kiedy jesteśmy jeszcze w tym, to jesteśmy cały czas w energii dziecka. Cały czas funkcjonujemy z poziomu dziecka. I nie jest to nic złego, to jest po prostu taki etap.
przez który warto przejść. Więc nie wchodźmy tu teraz jeszcze dodatkowo w samobiczowanie, że o Boże, ja jestem dzieckiem, ja nigdy z tego dziecka nie wyjdę. To powiem więcej, jakaś część tego dziecka gdzieś tam w nas zawsze zostanie i nie ma co tutaj się spodziewać, że my do końca po prostu się pozbędziemy tego dziecka w nas. Kiedy jesteśmy w tej energii dziecka, no to cały czas funkcjonujemy, że tak powiem, w losie naszych rodziców, czyli cały czas w tej historii pomiędzy nami i naszymi rodzicami. I dopiero jak od tego się uwolnimy, jak sobie to tak mniej więcej ogarniemy, to możemy iść do swojego własnego życia, czyli możemy dorosnąć, możemy spełniać swoje własne marzenia, możemy tworzyć swoje własne przekonania, możemy wybierać z tego, co nam dali rodzice, co jest dla nas dobre, a co niekoniecznie. I to się dzieje właśnie wtedy, kiedy uwolnimy się od tego poczucia żalu, o którym mówiłam w pierwszym podcaście, kiedy się oczyścimy. Dlaczego ja uważam, że nie ma tej wersji ostatecznej, kiedy możemy powiedzieć: ok, już to zrobiłam na 100%, przerobiłam relacje z rodzicami. Dlatego, że uważam, że życie jest nieprzewidywalne i tak naprawdę trudno jest nam określić, zwłaszcza w terapii, no bo jeśli robimy coś fizycznie, na przykład, nie wiem, pozmywaliśmy naczynia, no to wiemy, że to zostało zrobione. Ale kiedy wchodzi w grę psychika, kiedy wchodzą w grę emocje, to naprawdę ciężko jest określić, że ja już to mam za sobą. I nie mówię też z drugiej strony, że się nie da, ale nie lubię patrzeć na życie w taki sposób zero-jedynkowy, że coś jest czarne albo białe. Ja się tak nauczyłam w dzieciństwie, ponieważ wychowałam się w rodzinie alkoholowej, gdzie żyło się ze skrajności w skrajność. Dlatego teraz lubię, jak życie ma różne kolory. Lubię nie zakładać, że coś już się na pewno zakończyło i coś już na pewno się wydarzyło, dlatego, że to pozostawia taki rodzaj otwarcia. Daje też dużo takiej swobody, daje też dużo spokoju i zgody, bo skoro ja wiem, że coś jeszcze może się wydarzyć i wiem, że życie jest nieprzewidywalne, to wtedy jestem bardziej otwarta na to życie. I powiem Wam, że wiele razy właśnie życie uczyło mnie pokory, kiedy myślałam, zwłaszcza na początku terapii, że ja już sobie to ogarnęłam, to już jest zrobione, to później nagle życie mówiło, to ja sprawdzam i wydarzała się jakaś sytuacja, która pokazywała mi, że Jeszcze nie, to jeszcze nie ten czas. Jeszcze tutaj są kolejne warstwy. No to dla mnie to była ogromna załamka. Bo wiecie, ja już sobie coś tutaj wymyśliłam, ja już sobie coś ustaliłam. To jest tak zwana nadmierna kontrola, gdzie chciałam się po prostu czuć bezpiecznie, a życie pokazuje coś innego. Życie pokazuje, że nie jest tutaj tak bezpiecznie, jak my byśmy tego chcieli. W takim znaczeniu kontrolowania wszystkich i wszystkiego. Dlatego ja dzielę się z Wami swoim podejściem, ale możecie mieć oczywiście inne zdanie na ten temat i możecie na przykład napisać w komentarzu, gdzie coś już wiecie, że na pewno jest zrobione i zamknięte i że wiecie na 100%, że to nie wróci. I tak jak powiedziałam wcześniej, kolejnym etapem, bo pierwszym etapem uzdrawiania relacji z rodzicami jest wypuszczenie żalu. I to jest taki etap trochę przeplatany, bo to nie jest tak, że przychodzimy na terapię i od teraz bierzemy się za uwalnianie żalu i będziemy tylko płakać, płakać, płakać i koniec. To jest taki etap przeplatany, bo żal bardzo często przeplata się ze zgodą, ze spokojem, później nawet z wdzięcznością. Może być na przykład taki moment, że przepracowujemy jakiś żal, przepracowujemy jakąś złość i potem przychodzi ulga i zrozumienie na przykład dla tego rodzica. Dlaczego on tak zrobił, dlaczego wydarzyła się ta sytuacja. To nie jest tak, że jak otworzymy tą puszkę z żalem, to będzie się teraz wylewało i wylewało i nie wiadomo kiedy się skończy. To jest taki właśnie niestabilny proces. Ale bez tego punktu trudno jest przejść dalej, bo tak naprawdę najważniejsze w tym punkcie nie jest to, żeby wypuścić teraz z siebie litry łez i w ogóle potu i krwi, tylko najważniejsze w tym procesie jest, aby uznać swoje uczucia. To jest taka pierwsza podstawowa zasada, jeśli chodzi o pracę z wewnętrznym dzieckiem. Uznanie swoich uczuć, czyli fakt, że my mieliśmy prawo czuć to, co czuliśmy jako dzieci, bo prawdopodobnie nikt tego nie uznał i to nas boli najbardziej. Czasem jest tak, że kiedy wchodzimy w proces terapeutyczny, to szukamy tego uznania w rodzicach, jeżeli żyją. Idziemy i na przykład im opowiadamy, jak nam było trudno, jak bardzo nas zranili, ale rodzice często tego nie rozumieją, ponieważ oni mają swoją własną perspektywę. Oni widzieli to zupełnie inaczej i może się wydarzyć tak, że nas przeproszą, nie mówię, że nie, ale bardzo często zdarza się tak, że nie rozumieją tego, o co my mamy w ogóle pretensje. Dlatego to nie rodzice mają uznać nasz żal, tylko to my mamy uznać swoje emocje. I już. A kolejny etap To jest zgoda na to, co się wydarzyło. I ta zgoda też jest taka ruchoma, ona tak przychodzi powoli pomiędzy jednym a drugim żalem, ale kiedy ona zaczyna przychodzić, to wtedy czujemy ogromny spokój. Czyli taka zgoda, takie poczucie, że to, co miało się zdarzyć, wydarzyło się, nic więcej nie mogliśmy zrobić, rodzice nic więcej nie mogli zrobić, bo gdyby mogli, to by to po prostu zrobili. Na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że ten podcast był pomocny i że dzięki niemu przestaniecie od siebie tak dużo wymagać i tak dużo oczekiwać, bo tutaj w rozwoju niestety często jest taka tendencja. W kolejnym podcaście będziemy kontynuować temat rodziców. Zapraszam Was serdecznie. A jeśli potrzebujecie pomocy lub wsparcia w uzdrawianiu relacji z rodzicami, to zapraszam Was na sesję indywidualną. Pozdrawiam.